15 maja obchodziliśmy Święto Muzyki Polskiej. Dziś zapytamy, jakich ulubionych artystów mają krakowianie.
Z polskich wykonawców myślę, że najbardziej przypada mi do gustu Agnieszka Chylińska i ogólnie takie klasyki polskiego popu.
No to moim ulubionym polskim duetem jest The Dumplings, a co do gatunków to raczej nie mam jakiegoś konkretnego, bo słucham wszystkiego.
No to ogólnie kult. I tu jest gatunek, no to jest rock, punk, no różne one mają gatunki.
Jeżeli chodzi o polską muzykę, to mogę ją podzielić na trzy kategorie. Muzyka spokojna i tu zdecydowanie wygrywa Kwiat Jabłoni. Jeśli chodzi o mój ulubiony gatunek, czyli metal, no to Nocny Kochanek top tier. Jednak najlepszy polski raper Gimpson, Bombsite niepowstrzymany zawsze.
No ja uwielbiam Ralfa Kamińskiego i Dawida Podsiadło.
Które mogę polecić, jest to Pszona.
Ja najbardziej z polskiej muzyki lubię hip-hop, a jeśli chodzi o artystów, to raczej nie mam ulubionych.
Ja osobiście od dziecka uwielbiam Piotra Cugowskiego, rodzice zawsze mi go puszczali, także to jest do teraz mój ulubiony wokalista, ale też słucham często Meli Koteluk i myślę, że to jest taki mój top.
Zapytamy też, czy wybierają się na jakieś koncerty w tym roku.
Byłem na Juwenaliach w Rzeszowie i bardzo mi się podobało. Niestety no, w najbliższym czasie nie mam planów, ale bardzo bym chciał się gdzieś wybrać, także może jeszcze coś się znajdzie.
Ja mam kupione bilety na koncert Montell Fisha, ale możliwe, że jeszcze pojadę na Klauta.
Idę na Juwenalia, więc będę na koncercie bodajże 18.
W czerwcu na Pitbulla.
Raczej na razie nic nie planowałam.
No były w planach Juwenalia, ale nie wyszło. Może za rok.